Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. To będzie jeden z tych materiałów, w którym mnie nie zobaczycie, ale usłyszycie mój głos. Za chwilę na prawie cytatu będę chciał Wam tutaj wyświetlić, co powiedział jeszcze do dziś urzędujący prezydent Andrzej Duda w wywiadzie u Rymanowskiego. Chciałem Wam zaprezentować, jak on podsumował swoją twórczość prezydencką przez te ostatnie lata. Szczerze mówiąc, ja przecierałem oczy ze zdumienia, gdy słuchałem tego, co powiedział Andrzej Duda. Zresztą sami to ocencie, a ja to za chwilę skomentuję. Serdecznie Was zapraszam.
Panie prezydencie, za moment pan opuści ten urząd. E, jak chciałby pan być zapamiętany przez Polaków?
Ja mam nadzieję, że, ja mam nadzieję, że Polacy zapamiętają te dziesięć lat, a przede wszystkim pierwsze osiem lat mojej prezydentury pod znakiem dwóch kwestii.
Z czego?
Zresztą widzę, że jedna już zmieniła naszą polityczną rzeczywistość, co dla mnie jest ogromnie ważne. Ale zacznę od tej ważniejszej. Przede wszystkim wzrost bezpieczeństwa Polski. Mimo tego, że tak naprawdę otoczenie międzynarodowe w przestrzeni europejskiej i światowej generalnie poziom bezpieczeństwa się obniżył, przede wszystkim przez rosyjską agresję na Ukrainę i w ogóle powrót rosyjskiego imperializmu, tak bardzo wyrazisty, tak bardzo brutalny, to jednak to, że modernizacja polskiej armii w tak ogromnym stopniu postąpiła, że w międzyczasie uzyskaliśmy pełną niezależność energetyczną od Rosji, co wcześniej było tylko marzeniem, przecież baliśmy się rosyjskiego szantażu gazowego, tak? Dzisiaj jesteśmy od Rosji w stu procentach niezależni. To wszystko w ciągu tych dziesięciu lat zostało zrealizowane poprzez zakończenie budowy gazoportu, poprzez budowę gazociągu z szelfu norweskiego do Polski, poprzez zbudowanie interkonektorów łączących nas z naszymi sąsiadami. Dzisiaj mamy bezpieczeństwo gazowe zapewnione, mamy dostawy gazu z Kataru, mamy dostawy gazu ze Stanów Zjednoczonych i z każdego innego kierunku, z którego zdecydujemy się ten gaz kupić, tak? Więc to są wymierne efekty, wzrost bezpieczeństwa takiego osobistego, socjalnego poprzez programy skierowane do rodzin, tak? No, ciągle to powtarzam, tak? Ale przypomnę jeszcze raz, pięćset plus, które później stało się osiemset plus, wyprawka do szkoły, czy, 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 czy bon wakacyjny swego czasu w czasie, w czasie wirusa, tak? To były wszystkie te działania, które miały, które miały prowadzić do umocnienia sytuacji rodzin, do poprawy sytuacji rodzin. W efekcie też pomogły w ogromnym stopniu polskiej gospodarce i ja jestem przekonany, że w istocie one stały się także i kołem zamachowym, które, które tak bardzo polską gospodarkę pobudziło, bo te pieniądze po prostu wracały na rynek, wracały, trafiały do polskich przedsiębiorców. Oni dzięki temu mogli rozwijać swoje firmy.
A największe rozczarowanie, największa pańska porażka, największy pański błąd?
Panie redaktorze, ja nie mam poczucia jakiejkolwiek porażki. Absolutnie. Ja uważam, że to było bardzo udane dziesięć lat.
Nie popełnił pan żadnych błędów?
Ja uważam, że to było bardzo udane dziesięć.
Żadnego błędu?
Ja uważam, że to było bardzo udane dziesięć lat. Jestem usatysfakcjonowany. Zresztą ta wysoka ocena, którą mam, jak również, co tu wiele kryć, także i zwycięstwo mojego następcy, prezydenta Karola Nawrockiego, którego otwarcie poparłem w sposób zdecydowany, który, który był kandydatem tego samego obozu politycznego, którego ja byłem kandydatem. Jego zwycięstwo potwierdza, że Polacy w swojej większości, tych, którzy odpowiedzialnie biorą polskie sprawy w swoje ręce, czyli głosują w wyborach, uznali, że moja prezydentura była realizowana dobrze. I to jest moja wielka satysfakcja. I to jest jedna rzecz. I to jest jedna rzecz, więc bezpieczeństwo to jest, to jest, to jest sprawa pierwsza. A druga, no to właśnie jest ten elementarny wzrost poziomu życia, który miał miejsce przez te, przez te dziesięć lat.
Ale czy jest...
Ja mówiłem, panie redaktorze, największym moim pragnieniem, mówiłem to na początku, ci, którzy uważnie mnie słuchali, to, to pamiętają te słowa.
Okej.
Największym moim pragnieniem jest to, żeby moi rodacy śmiało mogli powiedzieć na koniec mojej prezydentury, że żyje im się lepiej niż wtedy, kiedy zaczynałem. Jestem przekonany, że wyborcy moi w swojej większości uważają, że żyje im się w tej chwili lepiej niż wtedy, kiedy ja zaczynałem.
Panie prezydencie, gdyby pan sam sobie wystawił ocenę za te dziesięć lat w skali jeden do sześciu, to jaka, jaki to był sto-, jaki to byłby stopień?
Ja myślę, że no, czy sześć to oczywiście bez przesady, tak celujący, e, trudnych, mnóstwo trudnych decyzji trzeba było podejmować. Oczywiście są tacy również i z obozu politycznego Zjednoczonej Prawicy, jak słyszeliśmy, którzy mają do mnie pretensje, tak, i powiedzą, że to złe decyzje, bo się zdecydowałem na, na weta, na weta sądowe.
Czyli co? Prezydent na piątkę?
Ale ja osobiście uważam, że to była dobra decyzja, więc uważam, że prezydent na piątkę, tak.
Prezydent na piątkę.
Chciałem się odnieść do pierwszej kwestii, którą tutaj poruszył pan Andrzej Duda. Wzrost bezpieczeństwa Polski. Naprawdę, panie Duda, czy my mamy się czuć bezpieczniej, ponieważ rozbroiliśmy nasz naród na korzyść innego narodu? Czy oddanie wszystkiego i oddawanie pięć procent naszego P K B, utrzymywanie drugiego narodu to jest nasz wzrost bezpieczeństwa? No ja w to nie jestem skłonny uwierzyć. Poza tym, dlaczego pan prezydent Duda oraz inni polskojęzyczni politycy cały czas powtarzają, że my mamy jakiegoś jednego wspólnego wroga, którym jest Rosja? Może należałoby zacząć rozmawiać z naszym sąsiadem, prowadzić interesy i traktować się normalnie. Kto wam powiedział, że to jest nasz wróg? Ja się pytam. Jeżeli my będziemy stosowali tego rodzaju podejście, to naprawdę to się źle skończy dla Polski, a przede wszystkim dla Polaków. Poza tym, jak tak słucham pana Andrzeja Dudy, to to jakbym słuchał nie polskiego prezydenta, a prezydenta Ukrainy. Kolejna kwestia, o której tutaj powiedział pan prezydent Duda, to jest to takie marzenie jego o tym, aby uniezależnić się energetycznie od Rosji. Czyli jak to jest, panie Duda?
Rosyjski gaz śmierdzi, nie możemy go importować do Polski, ale poprzez na przykład Niemcy, które go kupują od Rosji, to już wtedy <laughs> możemy, bo się nie będzie to nazywało, że bezpośrednio go bierzemy od Rosjan. Czy nasza zależność energetyczna od Stanów Zjednoczonych, gdzie w grę wchodzi transport z innego kontynentu, poprzez co płacimy za naszą energię o wiele więcej, gdyż musimy pokrywać te koszty transportu. To jest to marzenie dla Polaków o tej niezależności energetycznej. Kosztem czego, panie Duda? Ja zadaję pytanie. Kosztem bankructwa wielu firm, tego, że Polakom podrożał prąd i gaz o kilkaset procent? Z tego mamy się cieszyć? To jest ten nasz wspaniały sukces? Dlaczego nie możemy handlować normalnie z naszym sąsiadem? To jest ten sukces? To jest sukces prezydenta Dudy? To jest sukces pana prezydentury przez te ostatnie dziesięć lat? Zadaję kolejne pytanie. Pewnie nie uzyskam żadnych odpowiedzi, ale warto pytać. Kolejna kwestia, o której tutaj powiedział pan Andrzej Duda, wzrost bezpieczeństwa poprzez programy socjalne, które zostały zaadresowane do Polaków, czyli co mamy tutaj na myśli? osiemset plus, panie Duda, wystarczy nam nie zabierać, a nie trzeba byłoby niczego rozdawać. Wszystkie te programy socjalne tworzą tylko iluzję, w jakiej Polacy żyją, że cokolwiek dostają, bo przecież żeby dostać osiemset plus, to trzeba zabrać tysiąc. Do tego jesteśmy zadłużani na kilka pokoleń do przodu. Nie wystarczyłoby płacić mniej podatków? Może wtedy opłacałoby się bardziej życie polskim rodzinom. Może nie musieliby dostawać osiemset plus, czy jakichś innych programów socjalnych, jakie tam sobie wymyśliliście. Jak pan uważa, panie Duda? To już są totalne brednie, panie prezydencie. Jaka pomoc gospodarce przez te dwa lata, kiedy zamknęliście ludzi w domu, kiedy firmy bankrutowały? To, że wy tam płaciliście jakieś pieniądze, które niczego i tak nie wniosły. Mimo wszystko wiele firm się zamknęło, ludzie odbierali sobie życie, bo pobankrutowali, nie można było iść do lekarza, miotłą stukali ludzie w parapet przychodni, aby się dostać. Tak było czy nie? Chory w przychodni, nie do wiary. Tak pomogliście gospodarce, tak pomogliście Polakom? dwieście pięćdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów? To jest ta pomoc? Panie prezydencie, pan prezydent Duda nie ma żadnego poczucia porażki w swojej prezydenturze. Ja bym powiedział, że całe dziesięć lat to jest jedna wielka porażka pana jako prezydent Polski. Ja muszę w ogóle przyznać, że tak de facto to ciężko jest nominować najgorszego prezydenta Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku. W moim przekonaniu każda z tych kandydatur, czyli prezydent Kwaśniewski, Bronisław Komorowski, Lech Kaczyński i prezydent Duda, wszyscy ci prezydenci zapisali się niechlubnie w dziejach Polski. O każdym można by tutaj powiedzieć wiele, zrobić program, jednak kandydatura prezydenta Dudy, która trwała przez dziesięć lat, pokazała, kim naprawdę jest prezydent Duda. Pokazała, jakiego kraju prezydentem był pan Duda. Ciężko tutaj mówić o Polsce. Dobrze wiemy, o jakim innym narodzie mówimy. Przynajmniej ja mam taką nadzieję, że wy sobie zdajecie sprawę. Panie Duda, to nie było udane dziesięć lat, tak jak pan mówi. To takie samo uwielbienie. Co pan takiego zrobił jako prezydent Rzeczpospolitej Polski? Walczył pan z cieniem ostrej mgły? Co pan zrobił jako prezydent dla Polski? Proszę wymienić pięć zasług, powodów, dla których mielibyśmy sądzić, że w jakikolwiek sposób zasłużył się pan dla Polski jako prezydent. Zaś jeżeli chodzi o prezydenta Nawrockiego, to zobaczymy, po owocach go poznamy. Ja nie wiem, jakim będzie prezydentem Karol Nawrocki. To nie jest również mój prezydent. Ja wiem, że głosowałem na niego, w drugiej turze oczywiście, ponieważ chciałem zrobić wszystko, żeby prezydentem nie został Rafał Trzaskowski. Ale mam tak samo duże obawy, jakim prezydentem będzie Karol Nawrocki. Jak on to powtarzał, że jest kandydatem niezależnym, ale popieranym przez PiS. Dla mnie każdy, kto jest popierany przez PiS, nie wzbudza zaufania. Niestety Polacy już tak mają, że kochają głosować na swoich oprawców, czyli raz P O, raz PiS, raz PiS, raz P O. I tak w kółko. Pan prezydent Duda mówi tutaj o wzroście poziomu życia. Poprzez co? Podnoszenie minimalnej krajowej? Jak naprawdę wzrósł poziom życia Polaków? No może trochę to widać na ulicach, może to trochę widać w jakichś galeriach, sklepach, jak ludzie wynoszą pełne kosze zakupów. Ale może z drugiej strony szukają promocji w Biedronce albo w Dino, tym wyśmiewanym na Wilanowie, który powstał ostatnio, na przykład. Jak podniósł się ten poziom życia Polaków? Sami ocencie, wy jako widzowie, czy podniósł się wasz poziom życia? Czy jest taniej? Czy jest lepiej? Czy możecie korzystać swobodnie z publicznej służby zdrowia? Czy może lepiej jest iść prywatnie do lekarza? Jak się podniósł ten poziom życia, panie Duda? W której sferze? Wszystko kuleje. Nic nie działa tak, jak być powinno. Nic nie zrobiliście jako rząd przez te lata. Nic nie zrobił pan jako prezydent, ale będzie pan powtarzał, że Polakom żyje się lepiej, że wzrósł standard życia. No to już są totalne bzdury. Ja właśnie jestem odwrotnie, panie Duda, przekonany, że Polacy powiedzą, że żyje im się gorzej na koniec pana prezydentury. Nie uwierzę w to, że mogłoby być inaczej. Niestety prawda jest przykra, panie Andrzeju Duda. Czyli pan Andrzej Duda uważa, że był prezydentem na piątkę. No ja bym wystawił kompletnie inną ocenę. A jaką wy wystawilibyście ocenę panu Andrzejowi Dudzie za te dwie kadencje jego prezydentury? Piszcie wasze komentarze, byle z kulturą, jak ja to zawsze powtarzam. Subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.